Dominik Jaxu Jax dzisiaj zwycięski, bo jest skazywany na porażkę w tej konfrontacji. Miałeś sporo do udowodnienia, duża presja i jak słychać, sympatia kibiców też nie po twojej stronie. Natomiast udało się i pokonać rywala, i poradzić z tą presją w tym pierwszym historycznym pojedynku M M A kontra brazylijskie jiu-jitsu, także gratulacje.
Słuchajcie, pozwólcie tylko, że powiem dwa zdania. Dobra, słuchajcie, generalnie sprawa wygląda następująco. Medi sam mnie wyzwał na ten pojedynek. Sam powiedział, że mnie połamie, że będzie, będziecie słyszeć trzask kości. Zgadza się, cytuję jego słowa. Będziecie słyszeli trzask kości. Dlatego ja też jestem stójkowiczem, dlatego proponuję mu rewanż w K jeden. Jeżeli się nie zgadza, no to wiedzie, jakim jest honorowym gościem. Tyle mam do powiedzenia. Dziękuję też mojemu narożnikowi, który wsparł mnie.